Witam was z tej strony Gandarth, a to kolejny odcinek Zagrajmy w Gothic 3. Dobra ludzie, w tym odcinku pochodzimy trochę, ale najpierw zrobimy takie trochę mniejsze questyki.
Mam dla was broń.
Świetnie. Daj nam znać, kiedy mamy uderzyć.
Wow.
Kiedy zaczniesz walczyć z orkami, pomożemy ci.
Już 25 reputacji u buntowników. Jestem najemnikiem orków, a mam 25 reputacji u buntowników. Dobra. Jeszcze zagadamy do Zapoteka.
Dzikie bestie rozrywają twoich niewolników?
Jasne, czemu nie?
Zgadza się. Idioci uciekają w góry, gdzie pożerają ich wilki.
Dobra.
Niewolnicy uciekają? Z twojego obozu?
Jaki nacisk na swojego.
Tak, do diabła.
Tylko przestań się obijać.
Niech no ja tylko dorwę tego, kto ich uwolnił.
O, tak.
Niewolników uwolnił człowiek imieniem Inok.
Wiedziałem.
O, kolejna reputacja orków.
Przeklęta Mora. Przygotuję dla niego coś specjalnego.
<laughs> Tylko że on już nie żyje.
Oto zapłata za twoją zdradę, Mora.
A to dość ciekawe. A, jeszcze zagadam.
Sprowadzę ci z powrotem zbiegów.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdzie.
Nie, w żadnym razie.
Dobra, i po prostu mamy ich zabić. Tak, to jest dość ciekawe, ponieważ jeśli zdradzimy Zapotekowi, że Inok jest BB i kurde uwalnia niewolników, to wtedy...
Jasne, czemu nie? Naprawdę myślisz, że...
Jeszcze sorki.
Miło się z tobą gadało.
O. To wtedy możemy jeszcze iść do Inoka i powiedzieć, że ktoś na niego zakablował. No i dostaniemy jeszcze za to expa. Ale trochę lagi mam. A mam nadzieję, że dzisiaj trochę tych odcinków nagram. A, już większe mam lagi. A, bo się bawiłem ostatnio. Gdzie to było? Szczegółowość. Dobra. Od razu lepiej. O, okej. Posprawdzam jeszcze. No już 20 FPS-ów było. Dobra, i tutaj mamy dwa takie domki, w których są myśliwi. A ci myśliwi mają dla nas zadania. Tak, tutaj jeszcze mamy kamienną pokrzywę i nosorożca. A, zabiję go. Jest dosyć mało nosorożców takich w Myrtanie. W Nordmarze jest ich trochę więcej i one się właśnie nazywają włochate nosorożce.
Jak?
O Jezu, znowu bez mi herezję robisz.
O kurde. Chyba jeszcze jeden jest nosorożec przy patrolu orków, tak niedaleko. Koło Ardei. O, level up. Level up. A, sorki ludzie. Cofnę się. Muszę się cofnąć, za chwilę wracam. Dobra, jestem z powrotem. Zapomniałem zagadać do tego myśliwego, który nas tam zaprowadzi. Dostaniemy jeszcze za to expa.
Nie masz co robić?
Z reguły poluję w górach, zamiast sterczeć tu bezczynnie.
Na co polujesz?
Na co polujesz?
Na wszystko, co żyje na naszych równinach. Do tego trzeba być szybkim i zwinnym. Jeśli chcesz, mogę cię tego nauczyć.
No i
Najpierw jednak musisz pójść ze mną do domku myśliwskiego.
pokaż mi swój domek myśliwski. To trochę głupio brzmi, ale dobra. Ale jeszcze co robisz w mieście?
Co robisz w mieście?
Właśnie dostarczyłem część naszych skór do magazynu. Chciałem iść prosto do domu. Ale jakoś nie mogę zebrać się do kupy.
Dobra.
Pokaż mi swój domek myśliwski.
Kurde, jak to głupio brzmi.
Jasne. Chodź ze mną.
Dobra, idziemy z tym Pawelem. Pawłem bez E. A, on ma długi miecz i chyba...
Miło się z tobą gadało.
A łuk nie wiem. To nie jest chyba gońca leśnego. O, a tam mamy wodospady. Jak chcecie, to napiszcie w komentarzach, a może tam pójdę pokazać je.
Naprawdę? Lepiej się nie wtrącaj.
O ja, no to idziemy. Troszkę zając.
Wszystko jest możliwe.
O, ognista jagoda. O, dzisiaj trochę już nagrywam. Nie Gothica, ale z Przemoseksem coś tam nagraliśmy. Chyba dzisiaj nawet stawi to na YouTube'a. Dobra, ścierwojad zaraz dostanie. O, prawie go na hita wziąłem.
Jak?
Co ty, bezio, robisz?
Właśnie tak.
O.
Nienawidzę tych bestii.
Ja też ich nienawidzę. Dobra, idziemy. Jeszcze jeden zając. Tam znowu jakieś ruiny, kurde.
No i jesteśmy.
No.
To mój domek myśliwski. Nauczyć cię teraz czegoś o polowaniu na równinach?
No i kolejna reputacja. Tak. To jest bardzo dobra umiejętność. Ona pozwala nam na o połowę mniejsze chyba tracenie wytrzymałości podczas biegania. Bardzo, no warto, kurde, warto jej się nauczyć.
Spraw, abym był niezmordowany.
Dobra. Bo jest naprawdę bardzo dobra. A polowania to ja nie chcę. Co, i tu się zatrzymasz?
On nie idzie do ogniska, nic. No dobra, to mamy jeszcze dwóch myśliwych. Lukian.
Jak idzie polowanie?
Aż zbyt dobrze. Mamy więcej łupów, niż jesteśmy w stanie unieść. Ledwie starcza nam czasu na dostarczanie skór do Silden.
Trochę cicho mówi.
Mogę zabrać wasze skóry do Silden.
Bylibyśmy wdzięczni. Masz tu 8 skrzyń, gotowe do transportu.
Okej, no i...
Pokaż.
No i właśnie od... Kurde. No i to właśnie ci myśliwi, od których musimy zabrać skóry dla Givesa, czy jak mu tam. Tak, 8 skrzynek. O, ja tutaj pamiętam, że jedna była właśnie tutaj na studni i tam jeszcze dwie za domkiem, lol. Czemu? Dobra, już nie skomentuję tego nawet. No kurde. No. Bez ja ciebie chyba zaraz normalnie kopnę w dupę.
Skradasz się jak jakiś złodziej.
Okej. Piąta. No i to wszystkie. Tak. Na równinach możemy dwa razy zapolować. W tym domku myśliwskim jest właśnie taka osoba, która ma na imię Falk. I tam dalej jest tak, kurde, i tam dalej też jest pewien myśliwy, z którym także możemy polować, ale nie pamiętam, jak ma na imię. Dobra, zagadamy tego Falka.
Ty tu rządzisz?
Tu rządzą orkowie, przyjacielu. Mój wkład w życie tej społeczności jest raczej niewielki.
No dobra.
Pracujesz dla orków?
Nawet półgłówek zna zasady. Tylko samobójca sprzeciwiłby się orkom.
No masz rację.
To rozsądne podejście.
Jestem najemnikiem.
Tak, to prawda. Nawet jeśli w dzisiejszych czasach to orkowie ustalają ceny. Kiedyś ludzie z Silden zapłaciliby znacznie więcej za taki towar.
Jak idzie polowanie?
Bardzo dobrze. Na północy nie brakuje zwierzyny. Głównie zębaczy. W Silden mają sporo tego towaru. Jeśli chcesz, mogę cię nauczyć co nieco o polowaniu.
No dobra, chodźmy zapolować.
Chcę polować na zębacze.
Dobry pomysł. Chyba pójdę z tobą. Powiedz mi, kiedy już będziesz gotowy.
No nie, no co ty. Dobra, chodźmy.
Chodźmy.
No. I patrzcie teraz, jak Bezio mało traci przy bieganiu. No. No, według mnie to jest jedna z takich, jednych z lepszych tych umiejętności. <laughs> Widzieliście to? A już mi się nie udało. O kurde. Ale tak jakoś na niego fajnie wlazłem. A, dobra. Troszkę ścierwojady. Spróbuję je trafić. Oczywiście lagi. O ja.
Lol. 4 ścierwojady kontra rozpruwacz. A jak znam życie, to rozpruwacz się rozwali. Ho! Ten już idzie. Cofnął się. No dobra. Damy sobie spokój z nimi i idziemy polować. I tutaj mamy agresywne zębacze. Warto, żeby one właśnie zwróciły uwagę na niego, a nie na nas. Dobra, niech go trochę pogryzą. A ja będę sobie tak z daleka strzelał. No, bierzcie go. No co za głupie zębacze. Okej, i oczywiście dwa na mnie idą. No super. O! No, kurde. Ej, no, kurde. Bezi, co ty odwalasz? Oj, Bezi. Ale mnie dzisiaj wnerwiasz. Dobra, jeden. Nie będę zbierał. O. O, jaka świnia. Nie dała się zabić. No to nie fair, ja już rozwaliłem dwa, a on ani jednego. Tak ogólnie to właśnie NPC-py, czy tam jak wolicie mopki. Kurde. To oni nawet nieźle sobie radzą ze zwierzętami. Bo z tego co pamiętam, to kiedyś się bawiłem na kodach i właśnie rozwalali trochę tych demonów. No jak widzicie, nieźle mu nawet zabrał. Ale jeśli chodzi o walki mopków ze sobą, to już w ogóle jest tragedia.
To załatwi sprawę.
O, 125 łowieckich. No i...
Złamany.
O jest, no i przeszukamy jeszcze te kufry. Co my tu mamy? Jakieś beznadziejne czary i fiolka. Zardzewiały mieczyk. Oj, lagi mam naprawdę. Dobra, no i to jeszcze parę rzeczy. Okej. Jeszcze... No kurde.
To już wszystkie?
Na to wygląda. Szkoda. No cóż, jeśli chcesz wiedzieć coś jeszcze o polowaniu, wystarczy zapytać.
Dobra, dobra. O, jak ładnie. Dobra, ja przerwę nagrywanie. I zobaczę, czy wszystko jest w porządku i wznowię za chwilę. No to cześć.